Starszy sierżant Łukasz Raczkowski, Wydział Prewencji i Patrolowej Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu. W Policji zajmuję się przede wszystkim zagadnieniem cyberprzemocy. W naszym wydziale zauważyliśmy, iż gra jest to narzędzie, z którego coraz częściej korzystają dzieci, młodzież, jak również i sami rodzice. Niestety jest bardzo mało gier o tematyce bezpieczeństwa w internecie, dlatego postanowiliśmy w naszym wydziale stworzyć taką grę dla dzieci, dla młodzieży, dla rodziców, aby była edukacyjna i mówiła o problemach, z którymi mogą się spotkać w internecie. Grę tworzymy wspólnie z Humanitarium Ogrody Doświadczeń, Zespołem Szkół Akademickich Politechniki Wrocławskiej oraz Centrum Technologii Audiowizualnych we Wrocławiu. Gimnazjaliści, jak również licealiści tworzą aplikację na system operacyjny Android. Gry będzie można pobrać ze sklepu Google Play.
A ty tam masz tak, slider jeden. A ty napisałeś po prostu slider jeden.
A, to w nawiasie trzeba?
Tak.
Gra polega na tym, że jest chłopiec jakiś uzależniony od komputera i internetu i zostaje wciągnięty do komputera i do naszej gry. I ma cel yy, przy pomocy tej gry uciec z tego komputera. Przechodzenie poziomów będzie polegać na tym, że postać przesuwa się cały czas w prawo i dotykając ekranu się ją podskakuje. Będą takie bramy w poziomach. Jak się przejdzie przez bramę, będzie wyskakiwało coś na ekranie, czyli załóżmy jakaś osoba zapyta cię, żeby podać e-mail i trzeba na to dobrze, za-, odpowiednio zareagować.
Jako exit czy jako wyjście?
No, po polsku to wyjście, tak?
Dlaczego Zespół Szkół Akademickich Politechniki Wrocławskiej? Dlatego, że byłem parę razy na zajęciach w tej szkole. Młodzież jest wybitnie zdolna i stwierdziłem, że będzie fajnie ich zaprosić do tego projektu. Z pewnością podołają temu zadaniu. Wierzę w gimnazjalistów, wierzę w licealistów. Bardzo dobrze się z nimi współpracuje. Naprawdę jest to bardzo wybitna młodzież.
Dokładnie są dziedziczenia zrobione. Może wpisz on collision trigger czy coś takiego.
Agnieszka Szarmach, koordynator projektów edukacyjnych w Centrum Technologii Audiowizualnych. W listopadzie zeszłego roku otrzymaliśmy propozycję współpracy z Miejskiej Komendy Policji we Wrocławiu z projektem dotyczącym bezpieczeństwa w internecie. Projekt nam się bardzo spodobał, a idea miała polegać na tym, żeby wyjść poza schemat pogadanek w szkole na temat bezpieczeństwa, tylko faktycznie, żeby oni sami zrozumieli, jak niebezpieczne potrafi być surfowanie po stronach internetowych i profilach społecznościowych.
Jak ogólnie wyglądał proces twórczy naszej gry? Zebraliśmy się całą drużyną, to jest dziesięć osób. W skład tej drużyny wchodzą programiści, wchodzą muzycy, wchodzą osoby odpowiedzialne za fabułę. No i rysowaliśmy różne mapy myśli do hasła cyberbezpieczeństwo, cyberprzemoc. I staraliśmy się nadać jakąś wstępną formę naszej grze. Wymyśliliśmy, że gra będzie symulowała telefon, to znaczy będziemy mieli różne aplikacje, na przykład wiadomości, es em esy i użytkow-, przed użytkownikiem będą stawały różne wyzwania, to znaczy będzie musiał uniknąć niebezpieczeństw. Ktoś będzie próbował wyłudzić dane, ktoś inny będzie nas narażał na inne jakieś cyberniebezpieczeństwo.
Ja jestem programistą, zajmuję się teraz tworzeniem bazy danych, w której zapisywane będą wszystkie postępy gracza. W naszej drużynie znajdują się również graficy. Graficy tworzą w naszej aplikacji ikonki oraz wszystkie tapety, zdjęcia kontaktów. Mamy również w naszym, w naszym zespole muzyków. Muzycy zajmują się tworzeniem dźwięków systemowych, dźwięków powiadomień, również dzwonków, sygnałów wszystkich. Osobiście uważam, że ten projekt jest bardzo potrzebny. Sprawi on, że dzieci, młodzież, która normalnie nie dotarłaby do tego typu informacji, tego typu problemów, dzięki naszej grze będzie mogła zmierzyć się z tymi problemami w bezpiecznym, przygotowanym przez nas środowisku. Dzięki temu później w przyszłości lepiej poradzi sobie z takimi problemami w prawdziwym życiu.
Lepiej usuń i jeszcze raz skolabuj, co nie?
Kolabuję.
Nawet komentarza nie musisz dodawać.
No, publish.
Dzięki życzliwości przede wszystkim naszego dyrektora Roberta Banasiaka rozpoczęliśmy przygotowania do tego projektu. Przygotowania zajęło ponad miesiąc czasu i udało nam się stworzyć dwie takie gry. Nad realizacją projektu czuwali nasi programiści Dariusz Jackowski i Dawid Śliwa, a także współpracujący z nami grafik Dawid Szatarski. Oczywiście nieodzowną pomocą była koordynacja całego przedsięwzięcia oraz realizacja właśnie tego filmu wideo przez naszą praktykantkę Monikę Czułę. Dzięki zaangażowaniu osób pracujących na stałe z Centrum Technologii Audiowizualnych oraz współpracujących, a także dzięki infrastrukturze, jak na przykład pracownie komputerowe wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, udało się zrealizować te gry. Jesteśmy ogromnie wdzięczni, że Komenda Miejska Policji we Wrocławiu zwróciła się do nas z propozycją współpracy i wierzymy, że ten projekt jest niezwykle ważny dla osób, które będą grały w tą grę, dzięki czemu zdadzą sobie sprawę, jakie niebezpieczeństwa mogą na nich czyhać w wirtualnym świecie.